Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj.
Wolna Chata. Wychodzenie ze zniewoleń i codzienne wybory. Świadectwa i rozmowy z ekspertami. Zaprasza terapeuta Jacek Racięcki.
Jak zawsze gorąco i serdecznie witam wszystkich, Jacek Racięcki. Witam i zapraszam do udziału w Wolnej Chacie. A dzisiaj oczywiście w Wolnej Chacie nie jestem sam. Dzisiaj ze mną mój Państwa gość. Jest nim dzisiaj Piotr. Witam Cię, Piotrze.
Witam.
Dzięki za otwartość, gotowość do podzielenia się swoim świadectwem, doświadczeniem pracy nad sobą, pro, pro, programu czy procesu tej zmiany również przy użyciu programu dwunastu kroków. A na początek, jak zawsze, pytanie, prośba o to, żebyś powiedział słuchaczom, jakie były według Ciebie na dzisiaj, no to widzisz z perspektywy dzisiejszego Twojego świadomości samego siebie, jakie były przyczyny, jakie były powody, czy jakie były przestrzenie, w których jakieś trudności się w Twoim życiu zaczęły pojawiać.
Rozpocząłeś to powiedzmy w, w dwa tysiące szesnastym roku, kiedy zacząłem mieć stany depresyjne, stany lękowe, kiedy no, zacząłem, ten, ten mój nastrój zaczął się, się zmieniać, moje, moje jakieś tam takie szczęście, takie zadowolenie z, z życia.
Mhm.
Zacząłem odczuwać taki, taki bezsens życia, takie przy-, przygnębienie. No i jakby, y, wtedy nie, nie wiedziałem, co zrobić. Miałem gdzieś tam opiekę psychologa, bo uczyłem się w Laskach pod Warszawą. Byłem wtedy w klasie maturalnej, więc to też troszeczkę było z tym trudu. I wydarzył się taki moment, y, to był dziewiątego grudnia, kiedy trafiłem do mm, mojego psychologa i się rozleciałem, powiedziałem, i to moim zdaniem jest takie dotknięcie dna, mówię, nie radzę sobie, pomóżcie mi. To był taki moment, że mówię, ja już, już mam dość, ja sobie nie radzę, pomóżcie mi. To zaczęła się moja, moja zmiana, trafiłem na, na, na konsultację psychiatryczną, dostałem leki, no i zacząłem szukać terapii, która mi pomoże wyjść na prostą. Proces był długi i też chcę, korzystając z tej przestrzeni, powiedzieć do tych ludzi, którzy szukają, dajcie sobie czas, że to nie musi być pierwsza konsultacja, nie, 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 nie poddawajcie się temu, że no, skoro nie znalazłem teraz, to, to coś ze mną jest nie tak. Po prostu to wymaga czasu. Ja póki znalazłem właściwą terapię, która rzeczywiście pomogła mi, to, to minęło kilkanaście konsultacji, różnych prób terapii jakiejś krótkoterminowej, które łapałem się wszystkiego, żeby zadziała się ta zmiana, żebym czuł się lepiej, żebym miał chęć do życia.
To jest długi proces. Kilkukrotnie miałem, miałem też, też myśli samobójcze, ale, ale miałem zawsze gdzieś tam z tyłu głowy Boga i tego, że On jest i że On mi pomaga. Chociaż zawsze mówię też z przekąsem, że rozumiem tych ludzi, którzy jednak postanawiają, nie radzą sobie z życiem i popełniają to samobójstwo. Jest to trudno, prawda, ale, ale rozumiem tych ludzi, bo mając doświadczenie, no miałem kilka takich momentów, tylko ja się cieszę, że miałem Pana Boga, potem miałem leki, którymi mogłem się wesprzeć w takim jakiejś swojej czarnym, takim tunelowym, takim zawężonej świadomości takiej, takiego cierpienia.
Okej, mówisz, że uczyłeś się w Laskach, no, dla, w tym instytucie dla ociemniałych, tak? Bo jesteś osobą niewidzącą i dlatego tam trafiłeś. Czy, czy ten fakt właśnie, to, to ograniczenie, które jest związane z twoim, z tym faktem, że nie widzisz, było przyczyną tego stanu, czy to, jak dzisiaj widzisz, może były jakieś inne rzeczy?
W jakimś sensie to, to było to, też zobaczyłem w, w pewnym momencie w swojej pracy nad sobą, że, że jakoś tam nie mam zgody na to niepełnosprawność. Trudno mi jest tak naprawdę chyba dzisiaj powiedzieć jakaś taka jedna przyczyna moi, moich trudności, kryzysów. No po prostu y, przez to, że nie byłem z rodzicami, no nie miałem umiejętności, nie nauczyłem się wyrażania emocji, nie miałem tych umiejętności, y, potrzebowałem przepracować jakieś takie różne sytuacje z dzieciństwa, je przeżyć, uporządkować i zamknąć, bo y, no, do kroków wrócę, ale po krokach było tak, y, na chwilę wyjdę, że moje doświadczenie jest takie, że kroki są fajnym, dobrym, ale dla mnie dodatkiem. Mi, ja potrzebowałem psychoterapii indywidualnej i wtedy dokonałem rzeczywiście po kilkunastu konsultacjach świadomego wyboru, że wybieram i znalazłem niewidomą psychoterapeutkę.
Mhm.
To był bardzo świadomy wybór, dla mnie najlepszy, bo ta psychoterapeutka też była z Lasek, więc swój człowiek też rozumiała moje trudności i pomogła mi w terapii długoterminowej wrócić do siebie, poukładać te, te przestrzenie, które po, po, powodowały moje, moje cierpienie poprzez różne ćwiczenia, które dostałem, narzędzia, do których mogę zawsze wrócić, czy to w jakichś tam sytuacjach trudnych, w terapii właśnie takich schematów, czyli tego, że to, co robię, jest czymś uwarunkowane, jakimiś właśnie powtarzającymi się sytuacjami, więc to mi też pomogło.
Mhm.
Ja oczywiście nie żałuję tego, tego wszystkiego, co przeszedłem, ale rzeczywiście potrzebowałem jeszcze pracy psychoterapeutycznej, która rzeczywiście pomogła mi.
Mhm. Tak, to, to zrozumiałe. Powiedziałeś coś takiego, że nie, nie byłeś z rodzicami. Czy, czy mam rozumieć, że jakiś Miałeś czas opuszczenia domu, czy też chodzi o to, że nie byłeś w Laskach z rodzicami?
Chodzi o to, że nie byłem w Laskach z rodzicami, bo ja mieszkam trzysta kilometrów, mieszkałem trzysta kilometrów od Lasek i rodzice y, oddali mnie do szkoły w szóstym roku życia, do przedszkola.
Mhm. Mhm.
Cały czas byłem poza domem. Mama mi opowiadała pierwsze jakieś tam tygodnie, miesiące, no to były takie, że mama przyjeżdżała po dwóch, trzech dniach, no bo zawsze taka rozłąka jest trudna i dopiero gdzieś tam w terapii zobaczyłem, że to miało wpływ na mnie, ta, za, ta rozłąka z rodzicami.
Mhm. To z jednej strony to było pomocne, bo uczyłeś się życia i pewnie dało to ci możliwość korzystania z życia mimo niewidzenia, ale jednak byłeś oddzielony od rodziców i jako dziecko tego bardzo brakowało, tak?
Tak, tak, tak. I wiadomo, tak.
Bo rozumiem, że na, na, na wakacje jeździłeś do domu, tak?
No wakacje, ferie, no tam co najczęściej co miesiąc był taki, mieliśmy taki styl, że powiedzmy co miesiąc byłem w domu, a w jakimś tam późniejszym momencie co dwa tygodnie mama przyjeżdżała do mnie, więc ja i tak się, ja i tak mam, miałem dosyć dobrze, bo ludzie, którzy mieszkali jeszcze dalej, no to jeździli powiedzmy na przykład tylko na święta, bo rodzice nie mieli przestrzeni, aby po to dziecko przyjechać.
Mhm. Mhm.
Ja, nie było takiej, były połączenia, więc ja byłem w domu dosyć często, ale tak, ten okres na pewno, kiedy byłem mały, no bo z czasem wiadomo, uczyłem się i też to inaczej wyglądało wszystko, ale myślę, że to miało wpływ, no bo to jest ważne, żeby być w tym domu.
Mhm. Ale mimo wszystko był już brak, oczywisty brak, tak.
Ale rzeczywiście, no, no, szkoda mi umiejętności, których w domu bym nie miał, których w domu bym nie mógł wypracować, bo rodzice no, bardzo często chcąc dobrze, robią krzywdę, nie dając umiejętności, nie mają...
Mhm.
Za moich czasów jeszcze nie było, bo teraz w Laskach jest wczesna interwencja, czyli taka przestrzeń, gdzie rodzic może z dzieckiem przyjechać, gdzie tłumaczy się rodzicom, jak go nauczyć różnych rzeczy, dziecko, jak dawać tę przestrzeń. Za moich czasów tego nie było. Ja wypracowałem sam, jakby motywując rodziców do tego, żeby no, mógł sam pokroić tego kotleta choćby.
Mhm, mhm. Tak, taka, taka wydaje się naturalna opiekuńczość substytuująca twoją niemo- niemożność tak widzenia była tak naprawdę przeszkodą w rozwoju twojego samodzielnego funkcjonowania.
Tak.
To to, co często słyszę, jak mówisz właśnie, że szanujesz też środowisko dwunastokrokowców, bo nikt się tutaj za bardzo nie wyręcza. <laughs>
I, ale też chodzi o, o wyręcza to wyręcza, bo ludzie są bardzo pomocni, ale że ja nigdy nie miałem odbioru, że ktoś się nagle jakoś tam zachwyca, jest taki nienaturalny w tym, że ja jestem.
Tak, tak, ale...
Ja przyszedłem, przyjechałem przy pierwszym obrocie na meeting do Warszawy, na świadectwa i ja po prostu jakby ci ludzie mnie znali od lat. O, chodź tu siądziesz, w ogóle fajnie. I to było takie naturalne wszystko.
Mhm.
To mi bardzo, bardzo się podoba, bardzo to lubię, bo ja chcę normalności, ja nie chcę, żeby ktoś mnie jakoś wyjątkowo traktował. Ja chcę być przyjęty, mam swoje ograniczenia, ale ja chodzę, ja żyję, ja chcę przyjeżdżać. Tam, gdzie potrzebuję pomocy, to o nią proszę. Też się moja terapia mi nauczyła tego, żeby o tę pomoc prosić, bo tak naprawdę
Jasno komunikować, bo nie każdy rozumie, jak ci pomóc, tak?
nie, chodzi bardziej o to, że często na przykład, nie wiem, jestem przy tym stole, mogę sobie e, wsadzić rękę w masło, że ja robię sobie krzywdę, bo się frustruję, że coś e, gdzieś rękę wsadziłem, ale tak naprawdę no, to jest kwestia tego, że nie miałem, że ja sam zrobię.
Mhm.
No właśnie proszenie o pomoc jest czymś dobrym, bo mnie uczy też tego, że czasem warto poprosić, no bo jest łatwiej, jeżeli jest dużo rzeczy na stole. No to jest bardzo właśnie mnie nauczyło też to.
No tak, oso- osoby widzące też proszą o podanie przecież różnych rzeczy na stole, także to nie jest jakiś y, coś dziwnego.
Tak.
Okej, mówisz o tym i słusznie, że w niektórych sytuacjach, tak jak twoja przypadłość, same kroki nie dałyby rady, potrzebowałeś pracy terapeutycznej, specjalistycznej pracy terapeutycznej, udało ci się w, przez konsekwencje wreszcie doznać terapeutę, jak mówisz, niewidzącego, czyli który doskonale zna problem, a najlepiej ci, którzy znają problem, pomagają. I to, jak słyszę, ci pomogło. A skąd się pojawił pomysł na kroki, albo w ogóle skąd się pojawiła informacja, wiedza o, o krokach?
Z tego nie jestem właśnie teraz pewny, ale tego co pamiętam, to mi o krokach powiedział mój psycholog. Mój psycholog z Lasek jest człowiekiem bardzo wierzącym i to mi też mnie pociągnęło do Pana Boga, bo że on mi opowiadał po pierwsze o wierze, jak ją przeżywa, relację z Panem Bogiem, ale w pewnym momencie mi rzucił temat, że no, są warsztaty dwunastu kroków. Nie wiem, czy to dlatego, bo się później okazało, że trzy osoby z Lasek, trzech, nauczy- trzech nauczycieli było w krokach i nie wiem, czy to też stąd ten czy mój psycholog nie wiedział o tych krokach, od tych trzech osób, które były i które też ten proces przeszły.
Mhm.
I przyszedł taki moment po takiej terapii, bo ja trzymałem się jakichś kilku terapii, które były jakieś mało regularne, bo nie było na to przestrzeni, że trzymałem się czegokolwiek, aby być w zmianie, że wracałem do jakichś starych zachowań, stanów. Mówię nie, wybieram coś innego. To była chyba decyzja chyba od kilku godzin, że zapisałem się na kroki, zapisałem się, zostałem przyjęty i to był taki mój kolejny element, który tego się złapałem, aby no, żyć jak najlepiej, aby po prostu wyjść z tej sytuacji, która była dla mnie cierpieniem.
No i skorzystałeś z tego, że pojawiły się jakiś czas wcześniej, pojawiła się propozycja kroków trochę bliżej dla ciebie niż Warszawa, tak? Z, z lepszym trochę dojazdem, tak? Bo ty z Suwałk miałeś łatwiej do Białegostoku niż do Warszawy, prawda?
Tak. Tak. Tak.
No właśnie, więc to też jakaś taka, no niełatwa, bo jednak podróż trzeba odbyć, ale większa możliwość, tak?
Tak.
Okej, zaraz powrócimy do naszego spotkania z Piotrem.
Wolna Chata.
Wracamy do spotkania z moim Państwa gościem w dzisiejszej Wolnej Chacie z Piotrem. Jak już Państwo wiecie, Piotr tu podzielił się swoimi doświadczeniami, swoim problemem, kryzysem związanym z tym problemem, czyli swoją niepełnosprawnością. Piotr po prostu jest osobą niewidzącą i ten problem, czy kłopot z tym akceptacją, przyjmowaniem tego faktu pojawił się w trudnym okresie, bo w klasie maturalnej w szkole w Laskach, w której, jak się okazuje, byłeś od bardzo wczesnego czasu, od przedszkola, tak?
Tak.
I fakt braku kontaktu z rodzicami, brak tej bliskości, tej, tej możliwości dzielenia się swoimi przeżyciami z osobami bliskimi zaowocował tłumieniem emocji i potem zaczął wywalać w tym właśnie czasie trudnego momentu w twoim życiu. Ale znalazłeś terapię, znalazłeś osoby, które ci pomogły, byłeś konsekwentny, przepracowałeś siebie i ktoś ci zasugerował, psycholog, tak, że dobrze byłoby kontynuować tą pracę, jakoś rozwijać się w oparciu o program dwunastu kroków, na który zdecydowałeś się włączyć.
Tak.
I miałeś świadomość, albo jakoś tam byłeś w stanie sobie wyobrazić, jak to będzie, dwa i pół roku dojeżdżać raz w tygodniu?
Nie, ja byłem w takim kryzysie, że ja po prostu łapałem się tego, że, że może to mi pomoże. Ja kompletnie nie zastanawiałem się nad tym. Mówię, dostałem kolejną szansę i może to będzie to, co pomoże mi wyjść z moich trudności.
Mhm.
Nie kalkulowałem, po prostu cieszyłem się, że jest coś kolejnego, coś ukoi moje, moje cierpienie, pomoże mi wyjść na prostą.
Mówisz, że byłeś w Warszawie na mitingu, na, na, na mszy. To było jeszcze przed podjęciem drogi warsztatowej, czy już w trakcie?
W trakcie, na początku samym też ucieszyłem się, bo to był taki moment, że, że chyba to mówiłem właśnie te, prowadzącemu świętej pamięci Jarkowi Mateuszczykowi i on akurat był wtedy, on też opowiadał ludziom, to też było innym prowadzącym właśnie, że, on, że ja dojeżdżam z, z Suwałk i że to jest takie, że to jest takie tak, tak, determinacja tej pracy.
A, w trakcie. Mhm. Pokazuje swoją determinację. Okej. I jak się na tej grupie swojej w Białymstoku odnalazłeś? Jak tam się, jak ci było wśród tych osób?
Było dobrze, grupa, grupa była zgrana dosyć szybko, gdzieś tam zaczęliśmy ze sobą też pisać, jakoś tam, gdzieś tam, nie pamiętam czy od razu, ale się spotykać, więc, więc grupa była w porządku. Też ucieszyłem się z tego, że nie było problemu w ogóle, tak pomijając już grupę, z tym, żeby otrzymać materiały w wersji elektronicznej, że to nie był jakiś kłopot, że one były i, i, i było to wszystko do, do zrobienia.
Mhm. No też dla twojej wiedzy nie byłeś pierwszym niewidzącym na, na programie, na warsztacie, także też nie było tak dla nas to szokujące i trudne do zrealizowania twoje potrzeby zaspokoić.
Ktoś się nie przyznał albo nie znam, bo środowisko młodych jest takie, że tam raczej wszyscy wszystkich znają, więc musiał być to ktoś starszy nieco.
No, to była osoba no, pewnie z dziesięć lat starsza od ciebie.
No to, to nie wiem, okej.
Jakieś dwa, trzy lata wcześniej od twojego doświadczenia. Okej, ale to fajnie, bo w takiej sytuacji, kiedy się jest w takim dużym kryzysie, w trudzie, prawda, takim zderzeniu z jakąś rzeczywistością naturalną dla każdego młodego człowieka wejścia w dorosłość, a w twoim przypadku było to jeszcze wzmocnione tymi brakami, deficytami emocjonalnymi, no i twoim problemem tak niewidzenia. Więc jak się znalazłeś na tej grupie dobrze, no to taka od razu pomoc, nie? Taka w, przez samą środowiskowa pomoc.
Tak, taka pomoc też. Yy, Jarek dosyć szybko zreflektował, że czasami może bardziej przeszkadzać niż pomagać w tym nauczeniu się tej przestrzeni, że ja muszę gdzieś tam przejść, obejść dookoła salę, czy, czy też, też, no właśnie.
Mhm.
Znaczy w ogóle jest tak, że tak naprawdę ja do warsztatów nie zdawałem sobie sprawy, że ja nie godzę się na swoją niepełnosprawność. Warsztaty jakoś mi pokazały, że ja siebie oszukuję, bo ja zawsze mówiłem, nie, no ja pogodziłem się z tym, że jestem niewidomy, jest w ogóle okej. Że żyłem w jakimś czy kłamstwie, czy, czy, czy jakaś to była inna, inna taka świadomość.
No fałszywe przekonanie jakieś, tak?
Tak, tak, może miało coś zagłuszyć, ale to mi jakoś tak dotknęło. I też ta praca z ćwiczeniami, że tam, gdzie ja zarzucałem w ćwiczeniach, że to jakby ktoś jest czemuś winny, jakiejś mojej krzywdzie i prowadzący mnie konfrontowali, że to ja mam z tym problem, to jest mój problem, a nie, że ja mam kogoś teraz obwiniać, takie stanięcie w prawdzie, tak? I, i takie, rzeczywiście ono było, to, to było tak z miłości, ale, ale konkretnie, tak, tak po męsku to pomagało.
No, z drugiej strony to jest zrozumiałe, to jest trudno przyjąć jakieś swoje ograniczenie, które nie jest z skutkiem mojego działania, prawda, po prostu jest jakieś, nie?
Tak.
I inni go nie mają. To, to mówimy o tym pierwszym kroku, że dużo prościej nam przyjąć ograniczenia, które mają wszyscy, na przykład to, że człowiek nie lata, prawda, w sensie o własnych siłach. Wszyscy przyjmujemy, jest okej, tak? A wiemy przecież, że są stworzenia, które latają i to bardzo dobrze, nie? <laughs> Więc to, co dotyczy wszystkich, tam jest łatwiej przyjąć, a to, co ogranicza tylko nas albo niewielką grupę ludzi, dużo trudniej jest przyjąć. No i tutaj tego właśnie doświadczasz, nie? Że ta twoja przypadłość, twoje ograniczenie jest no, dotyczące jakiejś niewielkiej ilości osób i dlatego też to podprogowe, podświadome, myślę, konstatacja z tym związana może być jakąś krzywdzącą sytuacją, prawda, przeżywana jako krzywda. I jeżeli tego nie przyjmiemy, nie zobaczymy, nie uznamy tego w sobie, no to wtedy to się odkłada i boli.
Tak.
I przepracowałeś sobie to jakoś tam pomału w tym warsztacie, tak?
Tak, ale myślę, że to tak jak słyszałem w różnych miejscach, że to było takie, takie liźnięcie. Ja po warsztacie właśnie poszedłem na terapię i zostawiłem, uznałem, że żeby nie mieszać przestrzeni, no to zostawiłem gdzieś warsztat na rzecz właśnie terapii. Odłożyłem to i skoncentrowałem się na terapii, na tym, żeby rzeczywiście na tą prostą wyjść, żeby tak, tak żyć pełnią życia. Widziałem też powoli efekty. Dostałem leki, które miałem pomoc też psychiatryczną, dostałem leki, które rzeczywiście mi pomagały jakoś tam ten, ten nastrój pod, podtrzymać. I się potem jeszcze okazało, bo ja myślałem, że miałem problemy też ze snem, że to jest kwestia nie jakichś zaburzeń lękowych, ale po prostu kwestia ograniczeń mojej niepełnosprawności, więc przy okazji rozwiązałem też jakieś inne swoje trudności poprzez to, że trafiłem na, na, na tą konkretną osobę. No i to rzeczywiście mi, to, to po, po terapii rzeczywiście to było takie dopełnienie i wtedy rzeczywiście, ja, ja, znaczy ja wiem, że kroki mi pomogły, bo myślałem inaczej, wyrażałem siebie inaczej, nie, jakoś tam nie uogólniałem, starałem się mówić w pierwszej osobie. Doceniałem to, że, to, że mam tyle lat, ile mam, pozwoliło mi dosyć łatwo jakoś tam zmienić swoje, swoje zachowanie, zmienić swoje słownictwo, które by mnie kierunkowało, te kroki we mnie działały i widziałem tą, widziałem też tą, tą zmianę, pomimo tego, że może jeszcze nie dostrzegałem tak, tak dokładnie.
A co było takiego, nie wiem, najtrudniejszego, czy, czy najbardziej zapadło ci w, w pamięć w procesie tego warsztatu?
No myślę, że najtrudniejsze było do, dla mnie to uświadomienie, że ja siebie oszukiwałem, że pogodziłem się z tym, że nie widzę. Myślę, że to było dosyć taka, takie mocne zdarzenie z, z rzeczywistością, że ja się w ogóle z tym nie pogodziłem, że wchodzę gdzieś tam w, w jakąś rolę ofiary, w jakąś rolę skrzywdzonego i że no właśnie się z tym nie pogodziłem, że potrzebuję nad tym jeszcze przysiąść, no, to prze, przepracować i się w końcu z tym zgodzić. Oczywiście do dzisiaj są momenty, że jakoś tam się nie godzę na, na swoją niepełnosprawność, kiedy czuję, że ograniczenia, że ja chciałbym coś zrobić, a ograniczenia mam, mam z zewnątrz, jestem bezsilny wobec tego. I to, to jest coś takiego, że, że to własna wartość, czasami ją uzależniam od tego, że, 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 że nie widzę i nawet zastanawiam się, czy będę umiał w stu procentach to moje poczucie własnej wartości jakoś stabilnie trzymać przez to, że, że, że jest to niepełnosprawność.
Poczucie może być trudno trzymać, ale odnalezienie wartości dziecka Bożego w sobie jest możliwe i ono jest niezależne od tego, jakie przymioty, jakie możliwości fizyczne w życiu doczesnym mamy. Więc wszystko jeszcze przed tobą. Jesteś młodym człowiekiem, cały świat przed tobą, doświadczeń mnóstwo.
I myślę, że na pewno praca, którą podjąłeś, która daje efekty, to widać, bo znam Cię już troszkę, obserwuję Cię jakiś czas i, i widzę, że się zmieniasz, że się rozwijasz. I w związku z tym problemy czy trudy, chociaż samo to, że o tym mówisz, prawda, mówisz o tym już w jakiś sposób taki zrównoważony, prawda, kiedy, że, że doświadczyłeś, uświadomiłeś sobie to i jakoś nad tym pracujesz, nie?
I że te emocje już mnie górują, że mogę o tym mówić tak w sposób taki opanowany i, i jakby zatrzymać się nad tym, że to jest, a nie, że to jakoś tam mnie, mnie rozbija. To też jest super.
No właśnie, bo to jak we wszystkich aspektach, tak samo w tym twoim doświadczeniu ukonkretnionym, yy, niezgoda powoduje tylko, że nie możemy nic, nic zrobić, prawda?
Tak.
Jesteśmy w zwarciu, w zderzeniu, w trudzie. A zgoda na fakty, no, fakty są czasami trudne do przyjęcia, nawet bolesne z naszego, naszego punktu widzenia, ale jeśli przyjmiemy fakty, no to zaczniemy móc działać konstruktywnie, prawda? Więc fakt, że jest coś, na przykład, nie wiem, ktoś złamał rękę, czy ma jakąś inną przypadłość, mówię o tym specjalnie w odróżnieniu od twojego, byś zobaczył i przecież wiesz o tym doskonale, że inni też mają swoje ograniczenia, prawda? No i jeżeli akceptujemy to ograniczenie, no to nawet ze złamaną ręką czy nogą też da się żyć i coś tam zrobić. Tak samo jest w przypadku, myślę, twoim. Oczywiście niewidzenie jest wydarzeniem immanentnym, ciągłym, tak, jakimś ograniczeniem. No ale z, nie jesteś jedyną osobą niewidzącą, którą znam i wiem, że sobie świetnie potraficie radzić z rzeczywistością otaczającego świata. Zresztą sam też dajesz świadectwo i teraz jesteśmy na rekolekcjach dla absolwentów i też się dzieli, dzieliłeś tym, że właśnie bierzesz, że tak powiem, byka za rogi, świat, że tak powiem, pod buta i podróżujesz, tak? Czyli ruszasz się, pokazujesz sobie, że możesz zdobywać, jak to się mówi, świat.
Tak.
I w tym podróżowaniu jakoś, myślę, się też odnajdujesz, tak? Ono ci coś daje.
Tak, sprawia mi frajdę. Szczególnie podróże pociągami to jest coś, co lubię i to mi też ułatwia spełnianie różnych zadań, jeżdżenie w różne miejsca, poznawanie ludzi.
No właśnie, bo podróże to ludzie, tak? To, to, to relacje, nie? Jeżeli nie masz obawy, niepokoju i, i przepracowałeś jakoś sobie samego siebie, no to te relacje mogą być bardzo ciekawe, prawda? Na pewno spod...
To już jest tyle kilometrów, że ja już jestem w pewnych miejsc, stacjach, jestem już jak u siebie. I, i, i no.
<laughs> No właśnie, to też, ale też siłą rzeczy, bo jesteś osobą, która potrzebuje też czasami i pewnie na to, z tego korzystasz, pomocy drugiego człowieka, więc taka otwartość na relacje też sprzyja poznawaniu ludzi, prawda?
Tak, i, i temu proszenie o pomoc.
Mhm.
Właśnie, to, to też taki jesteś świadkiem czy świadectwem też dla tych, którzy mają bardziej ukryte swoje jakieś ograniczenia czy, czy problemy i trudniej im y, o tą pomoc prosić, bo, bo trzeba ujawnić, że ma się ograniczenie, nie? A w twoim przypadku to ograniczenie jakby jest widoczne i przez to paradoksalnie to ułatwia proszenie o pomoc, nie? Nie trzeba mówić dlaczego, tylko po prostu prosić o pomoc.
Tak.
Także jesteś przykładem dla innych, nie? Zgódź się na swoje ograniczenie, ujawnij je, a będzie łatwiej ci prosić o pomoc.
Tak. To mam też takie doświadczenie właśnie, że warto o tą pomoc prosić. Kiedy byłem w restauracji i złożyłem laskę, bo stwierdziłem, że będzie mi łatwiej.
Mhm.
I poprosiłem, żeby ktoś mi doniósł dolewkę, więc to ktoś mi zrobił. Potem na końcu prosiłem, żeby ktoś mi wyniósł śmieci i mówi, a, a czy pan sam nie może tego zrobić? Ja mówię, przepraszam, ale ja nie widzę. I fajne było to, że ten ktoś rzeczywiście też jakoś tam nie, nie, uża-, nie użalał się nad tą sytuacją, tylko powiedział, a, dobrze, w porządku.
Mhm.
I to dało mi też taką lekcję, że mając tą rozłożoną laskę, ułatwiam sobie, bo nie stwarzam y, nieprzyjemnych sytuacji, bo ktoś wie, że ja nie widzę i po, jakby...
No nie, nie zaskakujesz innych.
Tak, i ja sam też mnie proszę o pomoc, to zawsze tą pomoc oczywiście chętnie otrzymuję. Nie ma z tym problemu, bo jest to jasne, jest to precyzyjne i, i, i to też mnie właśnie nauczyło, że, że to ułatwia jeszcze i mi, i innym.
Okej, zaraz powrócimy.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na w w w kropka wspieraj radio warszawa kropka com kropka p l i dołącz do grona darczyńców.